Mamy tutaj dzisiaj kampera na zabudowie Fiat Ducato McLouis. W środku wykończenie taki beż kremowy. Konsola, wszystko Fiata. Nie mamy tutaj opcji na pewno e, tych roletek na szybie, z przodu też nie ma. Jest tylko tutaj zasłonka ewentualnie na e, przedział kabinowy. U góry mamy roletkę. No i w środku co my tu mamy? Na pewno mamy tutaj siedzenie. Tutaj mamy dwa miejsca pasażerskie z pasami. Z tej strony też. Stół, szafki. Dosyć pojemne, maksymalnie dziesięć kilo ładowności. Tutaj mamy też schowki, półki. I tutaj mamy w sumie na tej wysokości jest opuszczane elektrycznie łóżko, zjeżdża w dół z całą tą szafką. Tutaj mamy nawet e, te stelaże, po których zsuwa się łóżko do tego poziomu. Mamy zlew jednokomorowy. Tutaj mamy trzy palniki gazu. Tutaj są znów szafki. Wywiew elektryczny. Mamy opiekacz marki Dometic. Lodówka chyba też jest Dometica, z tego co widzę. Tu jest jakiś projektor dwa tysiące, raczej od telewizji. Tutaj mamy przedział sypialniany. Możemy sobie zablokować drzwiami ten tutaj przedział. Tu mamy kabinę prysznicową z brodzikiem. Tu podnosimy tą płytę i mamy, mamy brodzik. Więc kabina jest nawet sporych rozmiarów. Tu mamy lustro, umywalka, szafka, W C i mamy łóżko sypialniane, szafki po bokach, szafki u góry. Tutaj mamy przesłaniane okno roletką uchylne. Z tej strony mamy okno, z tej także. I mamy też zasuwane drzwi na boki, więc miejsca jest dosyć sporo. Dla dwóch, trzech osób, nawet czterech w sumie starczy, no bo tutaj to łóżko też jest duże dosyć u góry. O, teraz widać może lepiej kabinę prysznicową. Jest miejsce wystarczająco. Tutaj mamy pod kuchenką gazową i pod zlewem w kuchni mamy, w kuchni, powiedzmy w aneksie kuchennym też mamy szafki.
Te siedzenia są obracane przednie, więc można sobie spokojnie przy stole, powiedzmy dwa, trzy, cztery, pięć osób sobie siąść spokojnie. Tak to wygląda. Tutaj mamy panel sterowania, uruchamianie różnego typu baterii, e, która jest tutaj zamontowana w kamperze, ogrzewanie typu Truma. I tak to się prezentuje. McLouis.